Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym live'ie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moje zdrowie, nie jest najlepiej. Niezbyt dobrze się czuję, ale ostatnio mi przeszło, więc wczoraj się źle czułam. Dzisiaj rano też, ale teraz już się czuję dobrze. Ojej, coś mi się włączyło. Dobra, coś mi się włączyło. Znowu. Dobra. Już tutaj sprawdzam czat. I będę wszystko tutaj nadzorować, że tak powiem. No i dobra. Jestem na ranczu starszym, tak jak tutaj widać. Może ja troszeczkę przyciszę ten dźwięk. Dzisiaj bez muzyczki. Nie chciało mi się już ładować muzyczki, bo dużo mi tego zajmuje. Powiem wam, że bardzo mi się podoba ten koń. I zobaczcie. 480 Star Coins. A mnie nie stać na konia, bo kosztuje 485 Star Coins. Tego, co chciałam kupić. Witam! Dziobak 123. Dzień dobry, dzień dobry. Najgorzej, że mam jeszcze telefon pod ładowarką i czasami będę zerkać kątem oka na czat, bo mam napiętą ładowarkę aż. Może poczekajcie, się trochę przesunę. To będzie może lepiej. Dobra. Nie, teraz mi nie wykupie. Chwila. Dobra, jest git. Jeżeli coś słyszycie, to bardzo przepraszam. Na każdym live pewnie coś słyszycie. No i tak, zrobimy sobie dzisiaj wyścig. Zobaczcie, kupiłam tego konia w piątek. I dalej on ma pierwszy level i w ogóle nic mu nie wbijałam. No po prostu jest super, że ja w ogóle nic nie robiłam z tym koniem. Tylko na nim jeździłam. Nic więcej. I zadanka robiłam, ale nie było akurat PD dla konia. No i tak, ogólnie chciałam zrobić fajną miniaturkę, dlatego mi trochę dłużej zajęło, bo ogólnie ja już miałam robić to chyba jakieś 5 minut temu, ale zajęło mi, bo nie mogłam wybrać miniaturki, bo musiałam jeszcze zrobić miniaturkę, bo ostatnio no, Gotlandy nie pasują. No po prostu na ostatnim live miałam, nie chciało mi się szukać żadnej fajnej miniatury, więc po prostu, oj, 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 więc po prostu <laughs> wkleiłam Gotlandy, bo Miałam tę miniaturkę z tego względu, gdyż no, pobrałam sobie ją nie wiem po co kiedyś i ją zostawiłam. Ojej, dasz mi ten szablon kiedyś? Proszę. Tak, dam ci, tylko no teraz nie ma w domu, jestem na działce, więc ojej, zagapiłam się w telefon i nic nie, i nie patrzyłam na ekran. Dam ci dziobak 1, 2, 3, tu nie, ten szablon na Hobby Horse'a, bo dzisiaj pisałam z dziobakiem, <laughs> że tak powiem. Dzisiaj pisałam z dziobakiem na Messengerze. Właśnie a propos tego, jejku. Ja tutaj patrzę i na czat, i na ekran, jest mi bardzo ciężko. Jejku. No, kurczę. O, trzeba sobie fajnie. Może nam się dzisiaj uda dobić 10 osób, ale nie sądzę. Ojej, no. Koniu, co ty robisz? Kiedyś w tym byłam najlepsza. Teraz już w tym nie jestem najlepsza. No nie, cały czas patrzę. Telefon. Bo mi tam coś bzyczy. Zaklinowałam się. Muszę jeszcze raz. Bo się zaklinowałam. Co najlepsze, jak zrobiły się te 4 wyścigi tutaj. Solo. I 4 wyścigi... <gasps> Tutaj wypadłam z areny. No i teraz koń miałem się tam przeskoczyć. No tak, pewnie. W ogóle, co ja zaczęłam mówić? A, jeżeli zrobicie 4 wyścigi solo, te, co teraz ja robię, i 4 wyścigi z tymi ludzikami automatycznymi, że tak powiem, to dostajecie 800 PD dla konia. Więc dość dużo, ale ja bym chciała 800 PD dla postaci, bo ja potrzebuję PD dla postaci, a nie PD dla... A kiedy live razem? No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy. Pewnie niedługo będzie live razem. Z SSO tak przez telefon. Ale teraz to po prostu, wiecie, tak na szybko usiadłam i pomyślałam sobie, a może robimy. Ojej, kiedyś na pewno zrobimy. Oj, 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 oj. Super. Kiedyś na pewno zrobimy live razem. Ale teraz to mówię, ja usiadłam i po prostu mówię, a dobra, zrobię sobie live'a, bo mi się nudzi. Bo ogólnie tak, rano zaczęłam...
Nie mówcie się. Dobra. Rano zaczęłam grać i sobie grałam i tak nudą grałam. Potem jeszcze pisałam oczywiście z dziobakiem rano. Potem była ładna pogoda, więc się ogarnęłam i wyszłam sobie na dwór. Potem no do tej pory się bawiłam. Przed chwilą zaczął padać deszcz. I padał. Aha, dobra, nie wiem, co stało. Chwila. Teraz reklam u mnie już... Teraz reklam u mnie już był z Avis. O nie no, zepsuły mi się zawody. Aha, że live był. A, że live był ze mną na kanale Dziobak 123. No tak, prawda. Jejku, mój koń za szybko biegnie, ja muszę go zwolnić, bo inaczej nie wyrabiam. Ile on ma szybkości? 8? A ma zwinność 160. 156. Ja muszę szybkim galopem jechać, a nie cwałem. A to jest najgorsze, bo ja lubię jeździć cwałem. I zawracamy. Teraz tu hop. Teraz tu hop. I teraz najgorsze beczki. Gdzie ty tam koniu jedziesz? Tum, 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 tum. I to zakręcaj! Dobra. Jedziemy dalej. Tu mogę chyba sobie kawałek przecłałować. Nie, nie, nie. Co ten koń zrobił? Ej, pytanie, co ten koń zrobił? Serio. Cieszę się, że jestem zwycięzcą. Ojej. Ojej, z tym będzie najciężej będzie. Z tym wyścigiem. O, 4 osoby. <laughs> Strasznie dużo. Wimp. Nie mogę tym koniem skręcać. Tak. Taką ma zwinność. Dobra. Jedziemy.
Ja pierdolę.
Ui! Tyle tu.
Tomek!
Tyle tam. Ojej. Ojej. Gdzie teraz? Aha, teraz będzie tu. Czemu ja jedę wolnym galopem? <laughs> Teraz tu. Ja tak cały czas naprzemiennie patrzę i na telefon, na czat, bo na telefonie mam czat, i na komputer. 400 PD. Udało się. <laughs> No nic się nie dziwię. Dobra, nie chce mi się robić kolejnych tych. Z tego względu, gdyż to nie dałabym sobie rady, skoro takie miałam potyczki. Dobra. Chciałabym bardzo porobić zadanka. Ale miałam trenować, więc idziemy robić zadanka. Zmiana planów. Idziemy robić zadanka.
On leżał tu pod spodem.
I jedziemy do Jodłowego Gaju.
Spokojnie.
Chyba. Tak, bo tu mam zadanko. To sobie pojedziemy do Jodłowego Gaju.
No to nie wiem, bo go nie ma.
To sobie pojadę tak. I teraz masz mniej zwinności. No właśnie. Czyli na wyścigu dodaję więcej
Tu leżał luzak.
Ale ja stąd nie wybierałem żadnych kluczy.
zwinności niż na ten. Niż tak ogólnie.
Bo ja wiedziałem, że on jest.
O.
Ty robiłeś rewolucję w kluczach i boję się, że go po prostu wywaliłeś.
Ktoś się tam wylogował. Chwila, chwila. Czy ja dobrze jadę? Tak, dobrze jadę. Już myślałam, że źle
Ten jest do...
To jest ten dorobiony przez was.
jadę.
A to jest do WK. To są do roweru.
Tu są jakieś wyścigi, to możemy sobie jeden z tych wyścigów zrobić.
Chcę zobaczyć, czy nie spadł ten.
Ale to może potem. Bo wiem, że ten wyścig jest bardzo poplątany.
Trzeba by tam zajrzeć. Ale coś ostatnio tam chodziła chyba. On z czerwonym był, on był z tym.
Nie, on był bez żadnego breloczka.
Chwila, dobra, jesteśmy.
On był bez żadnego breloczka.
Jesteśmy już prawie.
To nie wiem, to trzeba od niej będzie dorobić.
Wróciliśmy do domu tego konia, gdzie go kupiłam.
Teraz ona jest na łóżku, muszę odcinać.
Dobra.
Oliwia, wstań z łóżka.